Nawet hit?
Smacznej maczy jebać potwierdzaczy.
Młody Bonio przesyła trzy złote. Jesteś otwarty na współpracę z markami innymi twórcami.
Mm, tak. Tylko najpierw muszę dobrą propozycję otrzymać.
Witam wszystkich widzów.
Witam serdecznie.
Witamy was serdecznie. Mam zaszczyt gościć u, gościć u takich wybitnych
młodych aspirujących meneli.
Nie kurwa pały!
Ale jeszcze na bomba jedno napierdnięcie.
Wyglądają jak dwa dwóch zjebów
i alkoholików.
Ja pierdolę, ale melina! Kurde, wódkę piję, ale mówisz to Red Bull, no.
Lej tą wódkę, no!
Większość zawodników wyglądało, jakby wstrzykiwali sobie etanol.
Sugerujesz, że tutaj było coś?
Nie próbowałem.
Były trener Dubiela mówi, że Dubiel pytał się go o sterydy.
Czyżby te mięśnie to synto?
Zobacz.
Gdzie widziałeś mojego bica?
To za plaster? A heroinka była wstrzykiwana.
Mamy tutaj grupkę narkomanów. Dobrze trafiłem?
To jest to, co chciałeś, żeby tu było.
No, jak ucieka na druga.
A ta shisza to można czy nie?
To
można...
Generalnie lubisz jarać?
Witam, jaram, bo to pewnie, że jaram.
Co to było?
To Young Leosia. Dobra, może ja będę tym głosem rozsądku. Nie palcie, dzieciaki, zobaczcie, co z wami się stanie, kurwa.
Tak miałam, też tak miałam.
Zacząć wyprany, do późnej nocy gadam z kurwami.
Pewnie, kurwa, chcesz zostać życiową pizdą, to tak zrób, no.
Jakie wartości według ciebie jako pierwsze powinno się przekazać dziecku?
Wartość dobrego towaru.
To bardzo idzie jak czyste kilo.
Kilogram prochu, piętro pęgi, koka, mefedron, kryształ i tabletki.
Weźcie jakiegoś kwasa, chłopaki.
A właśnie jak to jest z tymi substancjami w ogóle?
Jak zaczyna się kupowanie nielegalnych substancji...
Jeśli masz sztukę kryształu, żeby nie płacić za to więcej niż pięć dych.
Jesteś warta tyle?
Tam są e, niebieskie sygnały, to znaczy, że trzeba spierdalać.
Ijo, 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 ijo!
Na bomba jedno napierdnięcie.
I alkoholików.
Ja pierdolę, ale melina. Kurde, wódkę piję, ale mówisz to Red Bull, no.
Lej tą wódkę, no!
Większość zawodników wyglądało, jakby wstrzykiwali sobie etanol.
Sugerujesz, że tutaj było coś
Nie próbowałem.
Były trener Dubiela mówi, że Dubiel pytał się go o sterydy.
Czyżby te mięśnie to synto?
Zobacz.
Gdzie widziałeś mojego bica?
To za plaster? A heroinka była wstrzykiwana.
Mamy tutaj grupkę narkomanów. Dobrze trafiłem?
To jest to, co chciałeś, żeby tu było.
No, jak ucieka na druga.
A ta shisza będzie
To można czy nie?
To
Można.
Generalnie lubisz jarać?
Jaram, bo to pewnie, że jaram.
Co to było?
To Young Leosia. Dobra, może ja będę tym głosem rozsądku. Nie palcie dzieciaki, zobaczcie, co z wami się stanie, kurwa.
Tak miałam, też tak miałam.
Zacząć wyprany, do późnej nocy gadam z kurwami.
Pewnie, kurwa, chcesz zostać życiową pizdą, to tak zrób, no.
Jakie wartości według ciebie jako pierwsze powinno się przekazać dziecku?
Wartość dobrego towaru.
To bardzo idzie jak czyste kilo.
Kilogram prochu, piętro pęgi, koka, mefedron, kryształ i tabletki.
Weźcie jakiegoś kwasa, chłopaki.
A właśnie jak to jest z tymi substancjami w ogóle?
Jak zaczyna się kupowanie nielegalnych substancji,
Jeśli masz sztukę kryształu, to żeby nie płacić za to więcej niż pięć dych.
Jesteś warta tyle?
Pięć dych.
Tam są e, niebieskie sygnały, to znaczy, że trzeba spierdalać.
Ijo, ijo, jadą, ijo, ijo, ijo!
Wy mieliście zgłoszenie, że co, że ja jestem pod wpływem narkotyków?
Halo policja.
Narkotyków.
Kierujący Mercedesem o takich numerach jest pod wpływem narkotyków.
Jebać kapusi, niech te kurwy dusi pyta.
Policyjnej kurwie! E, jakie miejsce w twoim życiu zajmują używki i dlaczego są najważniejsze?
Biała dieta, widzowie. Wszystko dzięki mefedronowi, to jemu zawdzięczam swój glow up.
Ale że co, brałeś?
Nie będę ukrywał, przesadziłem z mefedronem.
Z tym waleniem wiem, przesadzam, ale co zrobić?
Czy wiesz, że ta przyjemność jest chwilowa, a konsekwencje są całe życie?
Mam tego świadomość, widać to idealnie po tobie.
Ja dopiero o, ostro narkotyki biorę od ośmiu, więc jeszcze mnie nie przeorały.
To co ja czwóraka zeżarłem, kurwa, co to jest?
Jestem mefedroniarzem!
Kurwa masz, ktoś się nawciągał przed wywiadem.
Wcale, że nie.
Nie, to ci wierzymy, no.
Jestem Wcale nie kłamię.
No widać, to bestia, widać.
Śpisz, widzę to z twych źrenic.
Ramadan jest, proszę pani, ja jestem od dwóch tygodni trzeźwy.
Ci musiałeś się wziąć za siebie potężnie.
Teraz jest git, no akurat mam nowy, nowy sposób, dietę cud.
Schód, bo zaczął ćpać?
To jest dieta w kratkę, jeden dzień jesz, drugi dzień nie jesz.
Ogólnie jest przysłowie, siedem dni ćpania, pięć kilo mniej.
To jest żart.
Jest przysłowie, siedem dni ćpania, pięć kilo mniej.
Poważnie, no tak, jadłem ostatnie miesiące, no i...
Przyszedł pan murarz i nos zacementował.
No, a ja mam wujka elektryka i prąd nie tyka.
Dobra, sy sypcie tutaj.
Gdzie jest taka Ale to będziecie? No dobra.
Katar masz chyba? Nie, chuja w buzi, dlatego tak seplenię i mówię, jakbym się dławiła.
Dobra, jeszcze dam troszeczkę drugą dziurkę, ale to troszeczkę, tylko troszeczkę tak, żeby liznąć tematu.
O kurwa, nie! Wyglądam, jakby mi coś się spuścił, kurwa, na ty.
Pozdrawiamy Czukasza, tak. Co na pewno dostanie.
Czukasz to jest taki, że jak on wbije na Twitch chat kogokolwiek, to mu robią laskę, kurwa.
No patrz, patrz. A...
Płacisz?
No zrobiłem.
Siema Czukaszek, cycuśka ci pokażę.
Wszystkie moje wersy dedykuję moim
Pokazuję.
Prawda.
E, widziałeś kiedyś dziewczynę nago?
Normalnie, jak się, jak się bawi
No, po co kłamiesz, jak e, jesteśmy w kościele?
Ja pierdolę.
Zaczyna się msza, patrzymy. <laughs> Jakie dupeczki przychodzą nowe.
Nie, no kurwa.
Rodzina się rozwija, rodzina przychodzi taka nowa, takie no. <laughs> Zobaczycie zaraz.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Dawać bojówka Chrystusa.
Przyszła, przyszła, kurwa, no jak na dziewięć lat.
To jest taki krzyż, że chuj. Jedziemy z kurwami.
Weź kiedyś dziwki? Zapytaj matkę, kurwa.
Dziewczyny pracujące na rok bycia kurwy możecie się zmienić. Możecie być mniejszymi kurwami.
Jak wyślecie nam pięćset złotych, to się przeliżemy. W tych strojach, w tych strojach, po cyckach, nie? Dobrze, ale
cały dzień bym mógł cycki!
Dobra, pokaże się ta pupa. No i to rozumiem.
Zostawia cię dziewczyna?
Zżygałem się podczas minety. A coś w tym dziwnego?
Ja pierdolę. Co jest kurwa?
Baba cię opuściła? Masz tylko kumpli, wreszcie wróciłeś kurwa do żywych. A oblocisz?
Zawsze jak widzę nową dziewczynę i się zakocham, to wydaje mi się idealna, że ma mięciutkie cycuszki, dupeczkę i ma pachnącą cipkę. Też tak macie?
Bajeruj, nie?
Spytaj się, czy ma chuja, czy pizdę. Co to w ogóle jest za prostackie myślenie?
Podejdź do niej, zapytaj się.
Przepraszam? Nie mam może jakichś majtek jadalnych w formie słodyczy?
Nie.
Mogę ci włożyć palca w cipę.
Ja będę chlapał w trzydzieści sekund. Robię tak.
Można zgwałcić i nie przebić błony.
Tak, można, można.
Jak możesz kurwa usprawiedliwiać przemoc cielesną? Kurwa, rób mi loda!
A czy gała to jest seks?
Tu są, słuchajcie, dwóch facetów, którzy wymyślili Twitcha. Naprawdę. Jak na to wpadliście?
Siedzieliśmy w domu i mówimy: Wojtek, bym ci pałę opierdolił, tak mówię do niego, nie?
To było takie piękne.
I co jeszcze w tym łóżku robiliście?
Eee.
Seks. Matko święta, jestem taki sexy.
Ja pierdolę.
Dużą chuja też mam dużą.
Co jest kurwa? <laughs> Ja pierdolę.
Pokazać kutasa, czy będę mógł? Akurat to mogę zagwarantować.
Pokażę dupę, pokażę dupę. Sprzedam ciało.
Bardziej podnóż. Jeszcze bardziej.
Jakaś baba, znowu jakaś baba. Jakby nie baba, ale znany z tego, że dupą świeci.
Do góry dupę! O tak.
Naprawdę na Twitchu można konia zwalić.
Pozdrawiam panów, którzy uprawiają czynności.
Jak zamkniesz oczy, słuchasz tych odgłosów.
O to chodziło i teraz możesz walić.
Dzięki.
A Janek, drapiesz mnie.
A propos worków. E, golisz czy nie?
Golcie włosy łonowe, bo
Pierdolę. Taso to jest kurwa mistrz po prostu wszystkiego, nie? Ja jebie. Czemu on nie ma solo kanału?
Zwiększają przyrodzenie. E, kontynuując.
No wiadomo, czasem trzeba.
Worki ogolone czy nie?
Ogolone.
Czad, golimy.
Na jaki żel stawiam włosy? Na sok z pizdy twojej matki.
To znaczy, że jesteś pizda. Sklej pizdę, halo halo, dzwoni butapren. Ciebie zakleili. Ale to ty dzwonisz.
Ale zajebiste życie. Siedzę rozjebana, zarabiam sobie kasę.
Jak jesteś streamerem, to jak, tak jakbyś kurwa robił burgery w maku, rozumiesz?
Ech, ciężko jest być streamerką w dzisiejszych czasach.
Ja pierdolę.
Streamujesz dla pieniędzy czy dla widzów?
Jak ty hajs dostajesz za siedzenie na piździe, a twoja stara dostaje hajs za siedzenie na chuju.
<laughs> Kurwa, jakie odbicie w ogóle to jest.
Kurwa, nie masz do tego problemu.
Streamuję po to, żeby twoja matka w końcu weszła na streama, a potem żebym ją walił co noc szmatę w dupę, rozumiesz?
Nic ci kurwo nie życzę, bo i tak nic nie osiągniesz w życiu, śmieciu.
Jebać tych, co nie wierzyli.
Czyli jebać twoją matkę i babcię, twoje ciocie, twoją siostrę, Disej papieża.
Dziękuję wszystkim. J D!
J D? J D!
Autentycznie jest impreza na tym. To jest taka impreza, że każdy siedzi na, na, na krześle.
Ja pierdolę, ale zabawa!
Jakby puścili techno, na techno wszyscy tańczyli, nawet my.
Buje to mocno naćpanych całą noc.
Jao! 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 Wygrał! Wygrał!
Szczerze, ja wam kurwę zazdroszczę, że wy możecie mnie oglądać, nie? Że wy żyjecie w tym samym czasie co ja. Wyobraźcie sobie, żeby, żeby twój stary się w starą spuścił dziesięć lat później. Nie zobaczyłbyś na żywo mojego prime'u.
Wszyscy skaszują drą pizdę! W moim mieście się kręci biznes!
Jedziemy zarobić kurwa dolary! Monety! Kurwa!
Bogo! Bogo! Bogo!
Czukasz, ty masz dobrą pozycję, jesteś trochę, trochę cringe'owy, ale to każdy jest cringe'owy.
Podobało się? Dziękuję bardzo, starałem się.
No.
No. <laughs> Ja też was kocham, widzowie.
Tak tego nikt kurwa nie oglądał.
Wypierdalać. Jesteście chujowi. Nikt was nie ogląda.
Chuj w nas.
Ja stąd idę.
Fajne.
Mam tu cały balon, cały balon, nie wypełniony helem, a wypełniony trawą. Coś ci nie pasuje, idź pograć w Makao. Chcesz podbić po stunie, to podbijaj śmiało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało.